Coraz bliżej nas.
Dzień dobry, dzień dobry i zaczynamy vlogmas numer 2. A więc zaczął się grudzień i najwyższa pora ściągnąć wszystkie te sweterki z półki i wrzucić do pralki, żeby je odświeżyć, dlatego że one sobie tutaj siedzą od grudnia zeszłego roku, także nieźle się pewnie zakurzyły. Dzień dobry dziewczyny. <laughs> Dominika, Dominika, cześć, zaczynamy vlogmas.
Cześć.
Wstań. <laughs> Przywitaj się na vlogmasie.
Dopiero co usiadłam. Cześć.
I tutaj nie za bardzo widać, bo jesteś prześwietlona troszeczkę. Cześć Wikusia! Witam. Moja siostrzenica, kuzynka Dominiki, która tutaj mamy kolejne szczęście, które będzie w naszej rodzinie, bo jest pierwszy Lukasek, a teraz Wikusia się spodziewa dzieciątka, które...
Stań bokiem. Też nie wiemy, czy dziewczynka, czy chłopczyk.
No, niespodzianka.
Będzie niespodzianka druga.
Druga niespodzianka, także w lutym się okaże, co tam nosisz pod serduszkiem.
A może w styczniu, pod koniec.
A może w styczniu, no. I tutaj Wam pokażę, jak się prezentują kolczyki z wczorajszego okienka kalendarzowego. Piękne, ładne, podobają mi się.
Śliczne są.
No szkoda, że ja nie mogę kolczyków nosić, bo mi się właśnie takie świąteczne kolczyki, albo w kolorach właśnie świąt bardzo, bardzo podobają.
To można kupić takie klipy, ale nie było akurat.
A właśnie, bo są klipsy. Ja zapomniałam, że klipsy są.
No, ale nie było w ogóle klipsów.
No.
Patrzałam.
A dzisiaj ja będę miała broszkę. <laughs> O, i przyszła taka łapka tutaj. Tutaj widzicie taki otworek, dlatego że można zawiesić bombeczkę i gdzieś na ścianie przykleić w miejsce tak, żeby to wyglądało, że ta łapka skądś tam się wyłania. No zobaczymy jeszcze, gdzie to umieścimy, ale chciałam Wam jeszcze pokazać naklejki na lodówkę i właśnie teraz będziemy się za chwilkę brać za te naklejki, zanim Lukasek nam je zniszczy, bo już widzę, że robi podchody do tych naklejek. Ale zanim zrobimy pranie, zanim zrobimy naklejki, to co musi być obowiązkowo? Dominika kawa. Klikaj mi tutaj, bo ja nie widzę przez aparat. Dziękuję.
Już nie mogę się doczekać, czekam na to cały rok. Chcę, by wreszcie były święta i spełnianych marzeń noc.
Mała zmiana planów, dlatego że wiecie co, my mamy srebrną lodówkę i Dominika przykleiła <laughs> czapeczkę, niestety nie było widać. Nie było tego efektu. Także idzie naklejka na nasze drzwi.
Gdy rozbłyśnie pierwsza z gwiazd, jedną tylko prośbę mam. Nic nie trzeba mi, wszystko, czego pragnę, to ty. Ty. Yeah. Nie chcę wcale aż tak wiele, łatwo uszczęśliwić mnie. Zrezygnuję z reniferów, niepotrzebny Będzie śnieg. Nie chcę żadnych niespodzianek, listu nie napiszę też, bo Mikołaj wie od dawna, czego tak naprawdę chcę.
No i to tak wygląda. Odwzorowanie z naklejki wprost. No idealne, Dominika, naprawdę. Proszę, Lukasku, masz naklejkę.
Tak! Jej!
Jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy i okienko numer 1 wczorajsze Dominiki, to była tam karteczka, w której Dominika dostała informację, że ma za cel znaleźć fundację i osobę, którą wesprzemy i do której poleci cegiełka naszej pomocy.
Tak, za pomocą mamy znalazłam, ponieważ mama tutaj dostaje oferty, nie oferty, tylko na maila.
Tak. Nie oferty, tylko maile się pomaga.
Tak.
Mhm. I ze względu na to, że Aneta, która jest bardzo ciężko i poważnie chora na mukowiscydozę, no lekarze to jest bardzo ciężki stan przede wszystkim. I tutaj jest zbiórka prowadzona, no niestety jak widać na koncie Anety jest tylko 23%, no 23% uzbieranej kwoty, także no bardzo malutko tych pieniążków
23, 13. A bardzo się potrzebne są właściwie, bardzo to, no.
a bardzo, no już, praktycznie na już, także wybrałyśmy Anetę, aby jak najszybciej pomóc i zostawiam linka w opisie na dole, jeżeli ktokolwiek będzie chciał dokonać wpłaty również, jakąś chociażby drobną sumkę.
Nawet złotówkę, że jakby każda złotówka się doda do złotówki i wyjdzie coś.
Tak. Mhm. To może w końcu na konto Anety wpłynie całe 100% potrzebnych pieniążków na leczenie. I zapowiadany haul z Allegro, szybciutko nagrywam, póki jeszcze jest jakieś przyzwoite światło, bo tak naprawdę no to tego światła nie jest zbyt dużo, jest tutaj zachmurzone niebo, także praktycznie porą jesienno-zimową cały czas palimy światło od rana do wieczora, ale okej. Nie będę tutaj kategoriami jechała, tylko po prostu to, co mi wpadnie pod rękę, a więc na samym wierzchu mam planer, ten, który widzieliście wczoraj. Dominika miała w pierwszym okienku kalendarza adwentowego. Ja sobie kupiłam taki sam, tylko z motywem takim kamiennym. Dominika ma z liśćmi. I powiem Wam, że mam zniżkę, ale tylko dla jednej osoby, bo ta marka przysłała taki jednorazowy kod w podziękowaniu za zakupy u nich i ja Wam go tutaj podaję albo ktoś sobie zrobi screena właśnie tego kodu i to jest tylko i wyłącznie dla jednej osoby. Link zostawiam w opisie na dole do tego planera, którego ja kupiłam. Również ten kod zostawiam. Także jeżeli ktoś akurat ma ochotę na taki planer, to może z tego kodu skorzystać i tu jest minus 10%.
A sam planer to ja nie wiem, bo za jeden dałam 32 zł, a za drugi 35, także nie wiem, który kosztował ile, ale mniej więcej coś około 35 zł kosztują te planery. I to by była pierwsza rzecz z tego haulu. Kolejne lecą książki. Tutaj wybrałam sobie Remigiusza Mroza, Wybaczam Ci. Zaciekawił mnie opis z tyłu i teraz nie wiem, o, zagięte mam kartki. A, i o tym mój brat mówił, bo właśnie jak ta książka przyszła, to brat mi pisał, że przyszła z zagiętymi kartkami, ale okej, nie jest tak źle, myślałam, że jest tych kartek więcej. I o, zakładkę mam. I tak pokrótce Wam powiem, co mnie zainteresowało. Tutaj to jest taka powieść o małżeństwie, które prowadzi spokojne życie i pewnego dnia żona znajduje w laptopie męża wiadomość na Facebooku o treści Wybaczam Ci. Na początku tą sprawę bagatelizuję, ale potem okazuje się, że osoba, która, dziewczyna dokładnie, która wysłała tą wiadomość, popełnia samobójstwo. Także tytuł mnie zaciekawił i myślę, że to będzie bardzo dobra książka. Kolejna, Księżniczka z lodu Camili Lackberg. Bardzo lubię tą autorkę. Przeczytałam dwie powieści, które naprawdę są fantastyczne i kupiłam sobie kolejny. Okazało się, że to jest pierwszy tom z 10, <laughs> ale dobrze, że wzięłam tą jedynkę. Także będę musiała jeszcze dokupić kilka książek do tej serii. Opis tyłu książki również zachęcił mnie do kupna. No, po dwóch książkach, które przeczytałam Kamili, to po prostu jestem zafascynowana, że mam kolejną w ręku jej powieść. Zresztą tutaj jest notka od magazynu Viva. Nie sposób się oderwać. Lackberg dawkuje napięcie aż do ostatniej strony i z tym się absolutnie zgadzam. Kamila jest w ogóle mistrzynią skandynawskiego kryminału. Tutaj jeszcze mamy, że ta książka sprzedała się w ilości 26 milionów egzemplarzy, także sam wynik mówi za siebie. Ok, lecimy dalej. Mam tutaj taki zestaw Bioliq. Kupiłam sobie takie intensywne, nawilżające serum pod oczy oraz do twarzy. W ogóle jest w takim fajnym zestawie sprzedawane, że myślę, że to będzie super propozycja na prezent właśnie, czy mikołajkowy, czy tam świąteczny. Tak się w środku prezentuje. Dodam, że ten pod oczy jest również takim masażerem dodatkowo. Serum ma powodować likwidację takiego napięcia, natychmiastowe nawilżenie i nawet ma likwidować takie drobne powstałe linie w wyniku właśnie odwodnienia skóry. A ja wiecie, no ja miałam całe <laughs> życie suchą skórę. To nie jest to, że Z wiekiem. Ja już od momentu, jak zaczęłam być nastolatką, to ta suchość skóry się pojawiła. I kolejną rzecz, jaką kupiłam, to ja jestem tą rzeczą po prostu zafascynowana. I popatrzcie, jaki przepiękny kosz wiklinowy, piknikowy dokładnie, dlatego że no nie mamy żadnego takiego kosza w domu. A ostatnio jak byliśmy na wycieczce, to ja po prostu pakowałam <laughs> wałówkę do reklamówek. No i niewygodnie tak w tych reklamówkach, a w takim koszu wszystko tak świetnie, właśnie stabilnie sobie leży i bardzo mi zależało właśnie na takim tradycyjnym koszu piknikowym. Ja nie chciałam takiego nowoczesnego, dlatego że i były takie gdzieś tam promocje po Lidlach i po innych sklepach, że faktycznie były takie już takie bardziej usztywniane te kosze, nowoczesne, z materiału, ale nie. Ja powiedziałam absolutnie jak kosz piknikowy, to tylko wiklinowy, taki vintage, także bardzo mi się podoba, jestem w ogóle zauroczona tym koszem. Jest duży XXL, bo chyba jest jeszcze potrójna XL, chociaż nie jestem pewna. W każdym bądź razie, jak nie zapomnę, zostawię link w opisie na dole, od którego sprzedawcy kupiłam. Przyszedł świetnie zapakowany, nic się nie stało. Przeszedł drogę z Polski do Irlandii i jest w całości. Tutaj wyściółkę w środku ma łowickie wzory i na zewnątrz wychodzi. Zresztą kolorystyka jest tam różna, bo też widziałam taki czerwona w kropeczki, także no urocze są te kosze. Także będziemy mieli teraz w czym wozić wałówkę na pikniki.
Dzisiejszym moim bohaterem garderoby perfumowej jest to zapach niszowy Molekuły 01. Ten zapach ma w sobie tylko i wyłącznie jeden składnik, jest to ISO E Super. Ja go odbieram jako taką kategorię drzewno-cytrusową. Bardzo ciekawy zapach, zapach widmo, jak ja to mówię, dlatego że ten zapach pojawia się i znika. Czuję go intensywnie, następnie go w ogóle nie czuję, za godzinę on sobie przychodzi do mnie, także ciekawy zapach, uważam. Chociaż to jest zapach, który bardziej idzie w kierunku męskim. Na mnie się też układa bardziej męsko niż uniseksowo, bo to jest zapach z kategorii właśnie unisex. Otoczenie wyczuwa go podobnie jak ja, czyli to jest zapach, który bardziej idzie w kierunku właśnie męskim. Ilekroć go używam, to często dostaję właśnie takie zapytania, czy użyłam męskich perfum. <laughs> I czy aby na pewno nie przypadkiem. Zawsze mówię, że nie, nie przypadkiem, że używam uniseksowego zapachu, ale tak się na mnie jakoś męsko układa. Ogólnie zapach jest bardzo aromatyczny w te cytrusy, jest dużo tych, ja tutaj dużo cytrusów wyczuwam, dużo drzewek, no po prostu to jest taka kategoria, którą bardzo lubię. Lubię drzewka i cytrusy i to połączenie tutaj jak najbardziej mi pasuje i wcale mi to nie przeszkadza, że one się tak męsko na mnie układają.
Miałyśmy otworzyć choinkę dzisiaj. Z pudełka, nie ubierać jeszcze, bo w sobotę będziemy ubierać.
Już miałeś środek. Już koniec, brawo.
Ale wiecie co, zostawimy sobie to na jutro.
Dlatego, że Lukasek jest coś zgrzędny, jest trochę chory.
Chory jest i w ogóle już trochę było dzisiaj do roboty.
No. Mhm. I musimy troszeczkę przełożyć nasze plany, ale to się nic nie dzieje. I tak nie miałyśmy ją teraz ubierać, tylko dopiero w sobotę. W każdym bądź razie, no jutro otworzymy tą choinkę. A teraz co? Syropek dla małego i kalendarze.
Syropek i kalendarze.
Później go wykąpiemy.
Kolacyjkę zrobimy i...
Kolacyjkę. I może ja dzisiaj zaliczę film jakiś świąteczny. Ja ostatnio płakałam na Księżniczka 3 chyba, no. Oj, jak płakałam.
No.
I czas otworzyć nasze kalendarze adwentowe i dzisiaj to ja będę czyniła honory i otwierała kalendarz biżuteryjny. Dominika, potrzymaj.
Ja już nawet nie pamiętam, co pod dwójkę dałam.
Drożkę.
No to wiem, no.
Także zobaczymy. Już widzę. O, jak się świeci. Jejku, jaka ładna. Śliczna.
No.
Mhm.
Taka typowo świąteczna.
Przepięknie się mieni. Dobra, to już ją założę.
Typowo świąteczna, wszystko jest typowo świąteczne w środku, no.
No, piękna. I będę jeszcze jutro chodziła cały dzień w tej broszce.
No, póki nie otworzy się nowego. Ja te co kolczyki, co mam, to jutro też założę, póki... Znaczy, no nie, no jutro założę te...
Dobra, bo tu jest jakieś odpinanie. Za moich czasów to było inne.
No. Nie masz bluzy świątecznej, ale ty zrobiłaś ją właśnie świąteczną.
Mhm.
O.
Śliczne.
No.
Dziękuję ślicznie. Zostaną nam na święta przyszłe te broszki.
No tak, co roku i kto przyjdzie, ten se założy, jaką chce.
Mhm. No właśnie.
Będziemy mieć sporo ich.
Okej, chowam pudełeczko. Wiesz co, Dominika, będę chowała pudełka, żeby się nam rozwaliło.
Tak, żeby się nie zwaliło, bo to puzzle.
I wiesz co, może otworzę Skillsa kalendarz od razu, jak tu jestem.
Tak. I maseczki po.
I dwójeczka. I ja wczoraj patrzyłam chyba za dwójką.
Mhm.
Mam. Dobra. Nie patrzę na napisy.
To też są puzzle takie, że od razu spadają.
Właśnie nie chcę niszczyć tego kalendarza za bardzo, bo on jest fajny, mały, fikuśny i przyda nam się za rok.
No.
I tu jest jakiś kremik.
Daj. Pokaż.
To jest serum.
Hydro Plumping.
Skoncentrowane serum do twarzy i powiem Wam, że ja na to serum patrzyłam w pełnowymiarowym właśnie opakowaniu i bardzo myślałam nad kupnem, ale super, że się znalazło w kalendarzu, bo sobie przetestuję.
Wypróbujesz.
Wrzuć mi na razie to, bo nie mam gdzie odkładać. <laughs> W sensie, że nie mam...
Aha. A no tak, bo rok temu mieliśmy pudełeczka, a w tym roku nie mamy.
Tak, nie przygotowałam nic. Nie przygotowałam nic, to dobra, to sobie możemy tak zrobić. I od razu kalendarz maseczkowy i ja tutaj mam dwójeczkę.
Dwójeczkę na ty, ale wiesz co, powiem Ci, że na początku była, a tak to się będziemy przeżerać przez to wszystko, nie?
No ale trafiło mi się. I co my tu mamy? Esfolio, marka.
Tak, tam był klej trochę, wiesz?
O.
Bo zdjęłam taki plastik z góry.
No i tutaj mamy maseczkę z ptasich gniazd.
Mhm.
Dobrze ja czytam?
Tak.
Nawilżająco regenerująca maska w płacie z ekstraktem z ptasich gniazd. No proszę, jakie cudo. Jakie cudo mamy tutaj. Nie wiedziałam, że ptasie gniazda regenerują i nawilżają. No przekonamy się. Dobra, Dominika, teraz twoja kolej.
O, biżuteria jest.
Mhm. Celebrytka.
Ale co to jest? Bransoletka? Czy to jest...
Nie.
Poczekaj, bo ja nie pokazuję tego.
Wyciąg. Wyciąg. To jest celebrytka. Daj na dłoń i pokaż.
Ty, tutaj jest.
Tak. Nieskończoność. I serduszka? I serduszko jest, tak.
Nie, to jest bicie serca i serduszko.
To jest celebrytka. Ja kiedyś kupiłam właśnie u Ani z kanału My Beautiful Life taką celebrytkę, nawet więcej niż jedną, ale ładna, co?
No właśnie, ja widziałam inny i ty mi właśnie teraz skojarzyłam.
No bo to i ci nie pokazałam.
Ale tej nie widziałam, ale piękna jest.
Tej ci nie pokazałam, bo wiedziałam, że ci ją dam do kalendarza adwentowego.
Piękna jest, dziękuję bardzo.
Mhm. Proszę bardzo. Tutaj prezentacja celebrytki. Ślicznie się prezentuje.
Piękna, piękna.
Mhm. Bardzo ładnie. I chyba tak się ją nosi. O, coś takiego.
Mhm.
No ale wiadomo, że to łańcuszki to się same gdzieś tam przekręcają, ale piękna.
Uwielbiam takie delikatne.
Mhm. Już jest po godzinie 8. Dominika położyła się razem z Lukaskiem, żeby Lukasek o normalnej porze poszedł spać, bo najgorzej to jest to, jak on sobie przerwie spanie, to potrafi już później do północy nie spać, albo i dłużej, bo czasami takie niespodzianki bardzo lubi robić. A ja co? Biorę się teraz za montaż. Najpierw ściągnę wszystkie pliki i zacznę montować. Mam nadzieję, <laughs> że długo mi nie zejdzie i również o jakiejś normalnej porze pójdę do spania. W każdym razie bardzo bym chciała, aby wszystko było gotowe pomiędzy 7 a 8 rano. Także mam nadzieję, że mi się to uda. Ślicznie Wam dziękuję za kolejny dzień spędzony ze mną i do zobaczenia jutro. Buziaki na razie, pa pa!
Cały świat się nagle zmienia. Domy tulą się do gwiazd.